Każde z was, umilków się przenieście świat, siądźcie przy ekranach krąg, i cieszcie się, bo wreszcie są wasze muminki wasze muminki Prześledźcie każdy drobny ruch, nie traćcie chwil, wyostrzcie słuch, bo przy muminkach zleci czas, zapomnij troski każde z was, bo to muminki. O domu minki, wasze minki, o domu minki, o domu minki, min pa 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 pa. pa. Niegrzeczna mała mi. Poranek był przepiękny, ale mimo to ktoś wstał lewą nogą, i nie była to migotka. Migotko, migotko, tak słucham, o co chodzi, migotku? Czy nie wiesz, gdzie jest mój wiklinowy koszyk? Jaki koszyk? Do chleba. Idę pracować i chciałem włożyć do niego drugi śniadanko. Czy szukałeś w kuchni? A, oczywiście. To dziwne. Gdzie ja go widziałam ostatni raz? Szukasz wszystkiego, bo nigdy niczego nie kładziesz na miejsce. Naprawdę? W takim razie, ty kochany braciszku, spróbuj wynaleźć niegubiący się koszyk. A? Niegubiący się koszyk... To zbyt wiele, nawet jak na moje zdolności Najlepiej rozwiąż ten problem, zanim wyjdziesz do pracy Dobrze, dobrze, kpiń sobie ze mnie No to cześć, idę z wizytą do Muminka Nie, zaczekaj, muszę mieć ten koszyk ¿Sí? uh -huh. Ajá. mamá <laughs> Popatrz! Mumię ku ratunku! Mała Mi, zaczekaj! Lidotko! Oddaj mi mój koszyk! Potem, to taka świetna zabawa! Mam dzisiaj energię! To nasz koszyk! Chodź tu, mała Mi! Może przyjdę! <ni> Oj! <ridiculoli> Mi gotka przepadł! czekaj, mała Mi! Nie chcę! Dziś mam ochotę tylko biegać i krzyczeć! Oczywiście, bo to właśnie mała Mi wstała dziś z łóżka lewą nogą. Pani małą mi? Nie, nie widziałam. A dziękuję pani. Co się stało z małą mi? Pewnie znowu bawi się w chowanego. Ona zawsze robi coś nie tak. O! o czego pani chce? O, e, e. I pośpiesz się! Tak, proszę pani. Ach, to mała mi. Zupełnie nie rozumiem, co się stało z małą mi. Gdzie ona właściwie jest? Mała mi, dzisiaj nikt mnie nie dogoni. Jestem tak szybka jak wiatr! Już ja cię złapię! Albo ja, mała mi! Uh, oh. uh. uh. Ryku, zaczekaj! Co? Muminku, co się stało? Muminku, uch, uch. co ci jest? Uch. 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 Moja noga! Musiałeś ją skręcić! Zobacz, co zrobiłaś Muminkowi! Tak, powinnaś go przeprosić i mnie także! Ja go wcale nie popchnęłam! On ale przestraszyłaś go właśnie ty. Mógł sobie złamać nogę. Od takiego upadku skądże! Och, wstrętna. Mnie też mogło coś się stać. Oj. Jak się czujesz, Muminku? Lepiej zanieśmy go do domu. Muminku, tak. jak się czujesz? Och, chyba sami nie damy rady. Potrzebujemy pomocy. Witaj mała mi, jak się czuje mimbla. Hmm. Hmm. Na pomoc! Proszę nam pomóc, Pomocy! O, to sprawa dla policji. Tatusiu Muminka? Tak? Spróbujesz tego, kochanie? A co to? Mm. Uh, bardzo smaczne, doskonale przyprawione Cieszę się, pomyślałam sobie, że ugotuję coś nowego Wszystko, co ty gotujesz, jest dobre, kochanie Dziękuję, tatusiu, tatusiu Muminka Tatusiu Muminka! Mamusiu, mamusiu Muminka! Co jest? Muminek? Ostrożnie, delikatnie. Jedny mumink. Ale puchnie. Nie będę już przeszkadzał. Nigdy pan nie przeszkadza, inspektorze. Och, nawet pana nie poczęstowałam herbatką. Dziękuję, mamusiu muminka. Może innym razem. Trzymaj się, muminku. Dziękuję, panie inspektorze. Do zobaczenia, tatusiu muminka. Jeszcze raz dziękuję za pomoc! Ja tylko spotkam małą mi powiem jej kilka słów. To jeszcze boli, mamusiu. Już prawie skończyłam. Teraz poczujesz się lepiej. Ach, Chciałbyś coś smacznego, może gorącej czekolady? Uch, ta mała mi za wiele sobie pozwala! Już ja utrę jej nosa. On mi utrze nosa. <grym> Ej, mała mi, co ty robisz tam na górze? Jesteś pewna, że chcesz zostać u muminków? Czy chcesz mi coś powiedzieć? Mała mi? Mimblo, czy była tu przed chwilą, mała mi? Tak, ale uciekła stąd bardzo szybko. Ciągle tylko ucieka. Czy ona zrobiła coś złego? Tak jakby... No... Yy, yy. Bardzo proszę, kochanie. O, świetnie! Zupa z dyni, na to właśnie miałem ochotę. Jesteś kochana. Ostrożnie, jest bardzo gorąca Czy ja też dostanę taką zupę, mamusiu Muminka? Tak Ojej, oczywiście ty i Migotka nie jesteście chorzy Wy dostaniecie coś jeszcze Aha Ciekawe, dlaczego ktoś, kto ma zwichniętą nogę Może jeść tylko zupę No cóż, jest na pewno dobra Smacznego, Muminku Nawzajem, wygląda na smaczną Bardzo dobra A Dziękuję za kolację. Do jutra, Muminku. Do jutra. Dobranoc, kochanie. Mała mi na pewno już dziś nie przyjdzie. Ach, to może to i lepiej dla niej. Mimbla miała rację. Mnie się nie śpieszy, żeby ją zobaczyć. Ale ona nadal jest naszą małą mi. Wcale za nią nie tęsknię. Oj. No, nie zdawałem sobie sprawy, że stałeś się już taki ciężki. A no, może to ty się starzejesz? Nie żartuj sobie. <laughs> Mam nadzieję, że więcej już nie będę musiał tego robić. Będziesz? Jestem pewien, że jutro wcale nie będę mógł się ruszać. Kochanie, czasem zachowujesz się zupełnie jak twój ojciec. Ha, ha. Jutro będziesz zdrów jak ryba. Po tym kompresie i po wspaniałej maści twojej babci. Och, i nie gniewaj się za bardzo na małą mi. Jestem pewna, że teraz jest jej bardzo przykro. Jej nigdy nie jest przykro. Mała mi, gdzie jesteś? Mała mi, odezwij się! Witaj, Mimblo. Dobry wieczór. Widziałeś małą mi? Dobry wieczór, nie. Nie widziałem dzisiaj nikogo. Naprawdę? jeżeli ją zobaczysz, powiedz, że czekam z kolacją. Dobrze. Hej, Mimblo. Mm? Wróć. Właściwie możesz jej to sama powiedzieć. Co? Wbudź się, wbudź się, mm. proszę. O, uh, uh, ja chcę spać. O, uh, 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 nie przeszkadzaj mi, Mimbla! Uh. Mała mi zaczekaj. Uh, nie, puść mnie, puść. Tataś powiedział mi, Aj. że przez ciebie muminek zwichnął sobie nogę. A? Chodź teraz ze mną do domu, a rano pójdziemy i przeprosimy muminka. Zrozumiałaś? Nie, nie zrobię tego nigdy. Mała mi idziemy bez dyskusji. Mimblo, czemu nie zostawisz jej w spokoju? Może dziś zostać tu ze mną. Tak, ale... Na pewno jutro będzie chciała wrócić do domu. No na pewno nie! Dobrze, włóczykiu. Czy na pewno nie sprawi ci to dużego kłopotu? Ależ nie. A więc pójdziemy jutro odwiedzić muminka, tak? To bardzo miło z twojej strony, Ju. Dobranoc! Teraz mała mi, zrobimy sobie coś do jedzenia. Proszę. O co chodzi? Jedz. Nie śpiesz się tak, nie musisz! Buminku, już nie śpisz? Nie, mamusiu Przyszła migotka Jak myślisz, czy dasz radę zejść na dół? Chyba tak, jeżeli mi pomożesz Och, więc nadal ci boli Tak, ledwo mogę chodzić Mój malutki Jeszcze to? Co robisz, mała mi? Dziś ja gotuję w podziękowaniu za twoją gościnność. Nie musiałaś tego robić. Ale zrobiłam. Spróbuj, powinno być dobre. A ja pójdę na mały Cerek. Nie chcesz zjeść ze mną? Nie, nie jestem głodna. Cześć. O dobrze, ale najpierw się umyję. Mogę? D dziękuję ci, migotko. Jesteś pewien, że nie za ciasno? Nie, wszystko w porządku. Oczywiście oprócz tego, że mnie bardzo boli. Naprawdę porozmawiam sobie poważnie z Małomi. Czy ona już wróciła? Najwyższy mm. czas, żeby się pokazała. Nie, wcale mnie nie obchodzi, czy w ogóle wróci. Nie ma po co wracać, jeżeli mnie nie przeprosi. Mm. Ciebie przeprosić, ale teraz już tego nie zrobię Bardzo dobrze, możesz mnie nie przepraszać Nic, ale to nic mnie to nie obchodzi Doskonale Jeżeli ciebie to nie obchodzi To mnie przystało być przykroty Na dędy, Muminku Mała Miś, zaczekaj Mi, dokąd biegniesz? Nie cierpię cię, Muminku Muminku Ależ uparta Muminku Tak, słucham Czy noga już cię nie boli? <laughs> Ojej, oj, oj, ojej, ojej, jak boli strasznie mnie jeszcze cały czas, boli noga, ojej, ojej, ojej. A, o, ojej, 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 ojej. Nie mogę spać po całym dniu siedzenia bez ruchu, dłużej tego nie wytrzymam. Może włóczyki jeszcze nie śpi? La! la, la, la. Aha. O, nie śpi. Mała mi, dlaczego jeszcze nie wracasz do domu, muminków? Przeszkadzam ci. Aż skąd? Mnie nie przeszkadzasz, ale oni chyba się o ciebie martwią. Nie, bo noga muminka jeszcze się nie zagoiła. Wszyscy martwią się o nogę muminka, a nie o mnie. Nawet jeśli przeproszę, nie wybaczą mi. Chyba nie masz racji. Już ja dobrze wiem, co mówię. Ach. Ach. Już z samego rana gdzieś pobiegł, bardzo wesoły. Ach, poprosiłam mi żeby to dla niego zrobił. Jest już dawno zdrowa. Zdrowa? Udawałem, tylko żeby cię przestraszyć. A wiesz, że mamusia i tatuś trochę martwią się o ciebie. I szczerze mówiąc, ja też. Martwią się? I migotka i ryjek. Muminku, oszukałeś mnie. Zemszczę się za to na tobie. Zaczekaj! <śm> no to <śm> Och, ty! <śm> Tak więc mała Mi już nie musiała przepraszać Muminka, chociaż być może cały czas miała ochotę to zrobić. Biegniemy za Muminkiem! Muminki się cieszą radością i życiem Muminki. Tym, że im chmurki bieleją w Muminki Że wszystko jest dobre i jasny jak, jak błysk Że one kochają, że kochasz się ty Muminki Muminki Wersja polska telewizyjna Studia Dźwięku Reżyseria Andrzej Bobusz, Dialogi Marzena Kamińska Dźwięk Paweł Gniado Montaż Zofia Dmoch Kierownik produkcji Dorota Filipek-Załęska piosenkę z tekstem Andrzeja Tylko-Tylczyńskiego w opracowaniu Czesława Majewskiego śpiewał Wiktor Zborowski. Wystąpili Jerzy Zelnik, Jacek Kawalec, Janusz Bukowski, Małgorzata Boratyńska, Mariusz Leszczyński, Grzegorz Wąs i inni.